Poradzimy. O.
No i chodź.
Idę.
Pomału.
Idę.
No i tutaj jest małe.
No typowa toaleta.
No małe, bo to tylko na dwóch żołnierzy.
Typowa toaleta.
No ale
O, przewietrzymy. A, kupa!
I'm all out of hope. One more bad break could bring the fall. When I'm far from home.
znowu morze. Miały być ruiny. Jednostki. Ale czy to o to chodzi? Ale co, co cię tak rozbawiło?
Idź tam policz kamienie, złóż coś, nie wiem.
Chyba...
Pobaw się w Lego.
Chyba troszkę parę lat się spóźniliśmy, ale no... Jest kawałek murka.
Ja idę nad morze, a ty tu sobie kamienie składaj.
E, naprawdę nic tu nie będzie?
No widzisz, było.
Jest pierwsze coś. Ale to nie o takie Polskę. Kawałek górki. Jeszcze kawałek.
Starość nie radość.
Weź se tego drąga. No kuźwa, zaraz jakiś zwierzak dupę pogryzie. Nie mamy latarki. Nie wyglądało na takie duże. Stoi sobie. Co? Ale co? No jest może, jest może. A to trosz...
Ja chcę plażę!
No przecież jest. Troszkę wysoko.
Gdzie leziesz?
I fala jest. Byśmy jechali specjalnie do takiej ala jednostki opuszczonej trzysta w jedną, to byśmy się chyba wściekli. Znaczy, ja jeszcze nie jestem wściekły, bo jesteśmy gdzieś w jakimś środku tego parku wolińskiego i jedyne duże, co masz?
Nie wiem. To jest twarde.
To jest ten, to jest choroba drzew.
Bąblownica?
Jedyne duże, co znaleźliśmy, idziemy, to to. Znaczy duże. To jest nic po prostu. Wielkie nic.
Nie widać miny, bo <laughs> coś kamera się pogubiła, tylko nie wiem od czego.
A widzisz kija?
Ja widzę. No to pozwiedzane. <clears throat> Słuchajcie, sześć lat temu jeszcze tu chałupa stała, w tym miejscu. Rozebrali ją.
Chałupa stała dokładnie tu.
Gdzie?
Tu.
Tu?
Tak.
Nie ma śladu.
No nie ma, a ten, nie.
Ty jaki?
Wyrąbali po prostu wszystko. Ale wyobrażasz sobie, nie dość, że otoczony lasem, masz swoją polankę i od razu taki widok, tak?
To jest... Pa.
Chodź tutaj, chodź.
To widok mieli.
trzydzieści metrów jest na dół bez problemu.
O co ci chodzi?
Jest tak przyjemnie.
No jest chłodno, ale jest dużo jodu w powietrzu.
Tak.
Oddychaj.
Jodu. Jest tyle jodu.
Na prawo jest bunkier, na lewo jest bunkier.
Aha. Gdzie na lewo? Aha, tam jest.
Tam też jest. Tam są dwa chyba.
Oj, można wejść.
Można. Zajrzeć można, tylko nie wiem, czy lampę się otwarte są drzwi dziś.
Kurde, to gubi się. O.
Patrz co, a patrz ile komarów!
Złapie kamera, to powinna złapać. No. A co one się szykują?
Jezu.
No
Do czego?
Zimują.
przezimują to.
Patrz.
Idziemy.
Jezu.
Oj tam.
Zagazować dziady. I tam jeszcze jakieś robaki.
Gdzie ty byłeś, Robercie?
A tutaj na to był. Ile komarów na suficie.
To mówisz w to, tak? Łupią?
Nie wiem. No bardzo możliwe, tylko wiesz, tak taki przelot nad tym, to tak one tutaj.
Najprawdopodobniej, bo to jest za szkłem.
Ale ma skrzydła ma połamane. No zobacz, tą jedną część ma w ogóle złamaną.
Ciemno będzie, tutaj nie będzie, ale kurwa zapachy, ale da radę.
Tam sobie włącz światło. No to to...
Kurdele. Będzie wyżera. Ale palnik to jest.
Dzień drugi, sobota. Jesteśmy w Wolińskim Parku i teraz nie wiem, czy widzicie, tam za drzewami jest stary ośrodek polityczny perelowski, ale widzieliśmy auto, może go nagram dronem z plaży, a idziemy teraz do opuszczonej, zamkniętej willi. Tu jest jakaś stara dróżka do tego właśnie ośrodka. Lampy.
No dobra, a gdzie ona jest?
Jest. Widzisz? I ponoć na teren można wejść, blisko terenu, ale nie można wejść do środka, do budynku.
<laughs> Wysokość lamp już po prostu. <laughs>
No co? Miały drogę oświetlać, jak chodzili z ośrodka pijani.
Jak za ty.
A tam w ogóle morze, nie? Tak bliziutko. No, okna pozabijane, wszystko dechami.
I lampa.
Ośrodek wczasowy Grodno dwa.
No ale te napisy są całkiem nowe.
No wejść to tutaj nie wejdziemy raczej, nie?
Nie wiem.
Nie no, wszystko zabite, piwnice, wsio, wsio, wsio.
Prosimy o zamykanie drzwi na klucz.
A nawet jakby się weszło, to bez latarki nie ma szans. No, a tutaj mieli tarasik. Taki, tak?
Mhm. Dobra, chodźcie, ja idę gdzieś.
Dobra. Zobaczcie tu. No nie ma wejścia nigdzie, cholera. Wszystko zabezpieczone. Tamte górne okna nie. Firanki jeszcze. Dobra, zaraz. Kibelki.
Writers, write what they know. Liars, write what they wanna show. Singers, sing what they told. But I know you got something else to say. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't, I don't, I don't know who you are, you are,
I idziemy do tamtego miejsca, gdzie te schody, bo to chyba jest wejście do tego politycznego ośrodka.
Do góry!
Trochę jeszcze mamy iścia, ale nie wiemy, czy zaraz nas ktoś stamtąd nie wygoni. Dupę nam poszarpie, zobaczysz. Jak coś będzie, jakaś afera, to tylko przez nią. Zobaczcie, jaki ośrodeczek mieli. Kolorowy, ale coś tam grzebią, remont jakiś. Trzy stówy wjazd przez osobę, ale wjazd, nie ma nic.
Ale przepraszam bardzo, kto będzie to respektował?
A tu Achtung też trzysta, a czemu nie trzysta euro? Achtung, Achtung. I attention.
Jak zwykle się pcham gdzie nie trzeba. Najwyżej ktoś mnie pogoni. Oj, tam jakiś pan. Może jednak nie pójdę. Misio? Tam jakiś pan. Jeszcze nie, bo mnie nie widział, ale ja go widziałam. Pan grabił liście. O. A Stefanek, o. Jak zwykle. Wiertalot składany.
Nie, bo podlecę trochę tutaj to nagram, wiesz? Nie ma nic, że zakaz fotografowania, nie?